Cześć, siemanko, z tej strony Seba i witam was w kolejnym odcinku z Zakrat. <laughs> O, o, chwila, bo strażnik nadchodzi. Eee, mam, e, słuchajcie, mam tutaj parę rzeczy ogarnięte. Drugiego kwiatka sobie dokupiłem, jakiś fotelik sobie dokupiłem. Eee, chyba tam jeszcze linę też zdążyłem zupgrade'ować, e, parę jeszcze innych rzeczy. Eee, jest noc, tak, tak, wiem, to ty już idź. A teraz musimy sobie, e, teraz musimy sobie skoczyć, słuchajcie, bo odkopałem, odkopałem ten cały tunel, e, odkopałem cały tunel. I teraz, e, teraz sobie skoczymy e, do dziury. E, sz-, pójdziemy poszukać tej drabiny w tych tunelach. Mm, tu jeszcze muszę troszkę dokopać. E, jeszcze, jeszcze nie wszystko zupgrade'owałem. Mm, nie wiem, jak ja tutaj, e, zdążę z czasem. Chociaż teraz mamy, teraz mamy ciszę nocną. To ja myślę, że nie powinno być problemu. Tutaj sobie racę zrzucę. Czy ja tutaj muszę jeszcze gdzieś kopać? A nie, jestem już w jakichś tunelach. Ciemno tu trochę. O, jest! Myślałem, że dalej ta drabina. O! Ale zaraz, ja mam dynamit. Nie, dynamit nie pomaga. Halo, ale mam drabinę, a jak ja się mam do tej drabiny dostać? O, czekajcie, bo... E, tu jest koniec tunelu. Ja pitole, przecież ja tu zabłądzę. Aha, chwila, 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 bo trochę chyba pobłądziłem. Tu mamy nasze wyjście, tak. Tu rzucimy sobie racę. Drabina. Z której strony jest do, dojście do tej drabiny cholernej? Z tej strony jest skała. Z tej strony jest skała.
Tu mamy jakąś skałę. Tu wróciłem do naszego punktu wyjścia. <laughs> To nie będzie takie proste, jakby się wydawało. Teoretycznie tutaj w lewo, ale tutaj mamy skały. Jak ja mam tu się przedostać? E, dynamitem tego nie mogę rozwalić. Dobra, jeszcze tu jest jedna droga. Przydałaby się latarka. Okej. A, dobra. Obszedłem to dookoła jakoś. Nie mam bladego pojęcia jak. <laughs> Faktycznie, kurde, udało się wyleźć z tego więzienia. Dobrze, tak jak opowiadał gościu. Eee, chwila, poprzedni, następny. Eee, załącz. Dobra, wejdź do <laughs> pojazdu. Eee, W S A D. <laughs> Ale jaja. Do tego się nie spodziewałem, że będę jeszcze tutaj autem jeździł. <laughs> No ale w sumie co, ucieczka z więzienia to ucieczka z więzienia, nie?
Ty, ale tam jest... E, znajdź ukryty helikopter w opuszczonej rafinerii i ucieknij. No dobra, tu nie przejadę. A dziwnie się troszkę tym jeździ. Dobra, nic, spróbuję, spróbuję inną stroną dojechać do tego helikoptera. Tędy nie przejadę. Ja ci oni mnie chcą chyba staranować. O! <laughs> Nie dało się skasować znaku. Jakie tu stare rupiecie stoją po bokach. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Dobra, dajmy gazu. <laughs> Helikopter. O nie, no nie, to jest kurde. Udało ci się uciec z więzienia, czas trzy godziny trzydzieści jeden. <laughs> Zaczynasz nowe życie, baw się dobrze. Kurde, myślałem, że to troszkę dłużej wszystko potrwa. A to... <laughs> Dobra, teraz można... A to właśnie tak myślałem, że... E, tak myślałem, że się odblokuje ten... E, o zaostrzonym rygorze. No nic, dobra, jako <laughs> udało się uciec z więzienia. <laughs> Ej, dzi-, ten dzisiejszy odcinek to będzie taki, e, taki szybciutki. E, trochę pobłądziłem po tych tunelach, ale jakoś się udało wyjść do tego garażu. E, <laughs> no nic, dobra, słuchajcie. E, gierka w sumie tak fajna, żeby na chwilę pograć. E, także jak ktoś chce, to proszę bardzo. E, tym bardziej, że, tym bardziej, że mamy tutaj te oza... A właściwie to z...
I did it. Outsmarted the guards, stole a helicopter.
O!
Tiny problem. You actually have to know how to fly one. I thought, how hard can it be? Hard enough to slam me straight into a lighthouse. I lived. Good news. Bad news? They hauled me out and dumped me in a hardcore high-security prison. Less cozy cell, meaner neighbors.
A!
Warden looks at me like I kicked his dog, but that's fine. Every wall has a weakness, and I'll find it.
O, proszę. Ja myślałem, że to będzie te, że to będzie tamta cela. E, tamta cela, tylko że powiedzmy trudniejsza. A co my tutaj mamy? A też mamy dywanik. E. <laughs> Czytałem w gazecie, że miałeś bliskie spotkanie z latarnią morską. Współczuję, podobno na tym oddziale o zaostrzonym rygorze nie dają nawet łyżek do zupy. Załączam patyczek do lodu, wiesz co z nim zrobić. Nie, no serio. E, patyczkiem do lodów. Zwiń dywan na podłodze. No dobra, weź coś metalowego. Serio? Z, z lewozmywakiem? A nie, kranem. <laughs> O nie. Serio? Patyczkiem do lodów. Nie, no to już jest przegięcie teraz. Aha, dobra.
Włóż przedmiot na ławkę przy kracie. Schowaj narzędzie pod łóżkiem, czyli standardowo, tak jak przedtem. Okej. Zastukaj drzwi celi, żeby wezwać strażnika. Dobra, czyli tutaj zasadę mamy, zasadę mamy taką samą. Mhm. Za dwadzieścia sekund masz być w celi. Dobra, musimy obczaić tych ziomków, co ten ma. Dobra, ten ma żarcie. Ten ma łyżkę, ale to potrzebujemy piętnaście. To jeszcze tyle nie mam. O! <laughs> Jaki burmuszony. I tutaj mamy półtorej minuty tylko. Sprzedaj strażnikowi pięć przedmiotów. Ej, no co, nic nie ma? To ja nic nie znalazłem. No nie. A nie mam już energii teraz. Nawet nie mam mu co sprzedać. Nie, ty jedną kaczkę mam. Może mi da jakąś rolkę papieru, <laughs> nie? Za tą jedną kaczkę. Cztery mi dał, o! dwadzieścia sekund, dziesięć. E... Ty ziomek, ile ty chciałeś za ten? piętnaście. Dobra, nie mam tyle. Musisz jeszcze poczekać.
Ach, zmaściłem, to miałem wziąć od tego przecież żarcie jeszcze. Ajajaj. <laughs> Powkurzamy strażnika trochę. <laughs> Pytanie, czy... Pytanie, czy ten... A, da mi papier jeszcze. Dobra, ziomek, daj no coś do żarcia. No, gdzie on jest? Kurde, teraz przerwa. A nie, dobrze, że przerwa obiadowa. Dobrze, zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Czy to, ta zasada jest ta sama? Oni sobie pójdą, a ja spróbuję trochę pokopać. No, dokładnie to samo. Zmieniło się tylko troszkę wygląd. Eee, tutaj też laska przychodzi, otwiera. Strażnik jest. Dobra. Poszli w cholerę. Se pokopiemy chwilę. I pójdziemy na obiad coś zjeść. Nie, no to jest masakra to. <laughs> O, tym patyczkiem do tych lodów. Dobra, dobra i to. Ty, ale to nic nie mi nie odkopie? No bez jaj. Dobra, idziemy szybko coś zjeść, zanim nam stołówkę zamkną. E, tu też mamy magazyn. Stołówka.
Hey, you! Hey, you!
Załatw mi zapałki. Dobra, zobaczymy. Strażnica.
Kurde, ale mało tej energii. Maszynę mamy. No, tutaj to nie poszalejemy. Na obiad jak zjadłem, to jest e, zdecydowanie mniej energii. Jest tu jakiś plac zabaw? Jest. Sztanga jest. Niski poziom energii, no. Dobra, dobra, bo może gdzieś wykopię jakieś zapałki, to ci dam. Koniec obiadu, bardzo dobrze. E, nie w tą stronę, w tą <laughs> stronę. Nie wiem, czy będzie miał, czy będzie chciał mnie teraz wypuścić. Odebrałeś już papier. No i co? I skończyły mi się, skończyła mi się energia i dupa. No nic. E, spać nie mogę iść, nie odpocznę. E, co mi z tego, że strażnik przyjdzie, jak e, nic się nie wykopało? On mnie i tak nie wypuści, i tak mnie nie wypuści. Zobaczymy, co, <laughs> zobaczymy, co zrobi. Ale pewnie, pewnie e, dokładnie to samo, co przed chwilą. Czyli powie mi, że mam się <laughs> odwalić. Odebrałeś już papier. No właśnie, tak myślałem. Cholera. Czyli zostanie mi, e, zostanie mi przespać się i rano coś pokopać. Może się coś znajdzie.
Eee, a może nie będę kopać. <laughs> Eee, czyli co? Czyli zrobili nam, e, zrobili nam wersję hardcore, e, na takiej zasadzie, że mamy krótsze czasy, e, mniej przedmiotów do zie-, mniej przedmiotów w ziemi do wykopania, e, bynajmniej na początku. E, no i patyczek do lodów. Startujemy z patyczkiem do lodów zamiast, e, zamiast, e, łyżeczki. Czyli, e, czyli w sumie to niewiele się zmieni, poza tym, że to wszystko nam się wydłuży w czasie. Bo tamten, e, tamte kopanie to praktycznie, no powiedzmy, że ogarnąłem, e, ogarnąłem w dwa odcinki, e, troszkę później podkopałem jeszcze, e, do tego zejścia, no i teraz chwila i już jest, e, już jest pograne. E, tutaj to będzie troszkę dłużej trwało, ale zasada jest, e, zasada jest dokładnie ta sama. Dobra, słuchajcie, mm, to jeśli ktoś chce sobie pograć, e, to, e, to, to może sobie pograć, pokopać i spróbować uciec z więzienia. Ja już będę kończył. E, trzeba coś, e, następnego znaleźć do pogrania, do sprawdzenia. E, także słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie. <laughs> Ten odcineczek bardzo krótki, ale łapeczkę możecie zostawić. E, łapeczkę możecie zostawić, e, i zapraszam was oczywiście na następny, e, jakiś odcinek. Także trzymajcie się i do zobaczenia.